Stanisław Michalkiewicz opowiada o sytuacji w polskim sądownictwie.
Proszę Państwa, no niedobrze, niedobrze, coraz to nowe nieszczęścia spadają na nasz i tak już bez tego nieszczęśliwy kraj. Nie tylko zbrodniczy koronawirus szaleje, ostatnim razem 10 tysięcy, ponad 10 tysięcy przypadków wykryto zarażonych. No nie wiadomo, co będzie. Rząd tutaj się aktywizuje niesłychanie, szpitale polowe tam zakłada na Stadionie Narodowym. No zobaczymy, czy się tam wszyscy zmieścimy. Ale to nie jest jeszcze najgorsze, bo najgorsze to się zdarzyło niedawno. Otóż zbrodniczy, totalitarny reżim Jarosława Kaczyńskiego podniósł świętokradczą rękę na samego pana mecenasa Romana Giertycha. Centralne Biuro Antykorupcyjne wczesnym rankiem wtargnęło do domu, no i go zatrzymało, skuli go podobno kajdankami, no okropna sytuacja, a potem zrobili tak zwane przeszukanie, które potocznie jest znane jako rewizja. No i nie wiadomo, co tam znaleźli podczas tej rewizji, ale rewizja tak długo chyba nie trwała, bo pan mecenas Giertych poszedł do toalety i tam zemdlał. Podobno nawet w towarzystwie funkcjonariusza tam był w tej toalecie, żeby nie zdarzyło się to, co się przydarzyło pani Barbarze Blidzie. Przypomnę, że pani Barbara Blida, do której Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zawitała wczesnym rankiem, poszła do łazienki i tam się zastrzeliła. Jak się później okazało, zupełnie niepotrzebnie, ale ona o tym nie wiedziała, no więc się zastrzeliła, a pan mecenas Giertych nie zastrzelił się, tylko zemdlał. No i jako zemdlonego odwieziono go do szpitala i tam w tym szpitalu raz odzyskiwał przytomność, raz ją tracił. Muszę powiedzieć, że bardzo czujnie gospodarował tą przytomnością, dlatego że tracił przytomność wtedy, jak tam przyszli do niego prokuratorzy, żeby mu przedstawić zarzuty. I tutaj właśnie nie wiadomo, jak tam to naprawdę było, bo prokuratorzy twierdzą, że przedstawili mu zarzuty, ale koledzy adwokaci twierdzą, że mu nie przedstawili, to znaczy przedstawili mu oczywiście, ale nieskutecznie, bo przemawiali nie do pana mecenasa Giertycha, tylko do jego pleców, bo on jak był nieprzytomny, to się odwrócił do nich plecami. Muszę powiedzieć, że i tak się taktownie zachował, bo mógłby się odwrócić jakąś inną częścią ciała, na przykład tą, która leży poniżej pleców, no i wtedy nie wiadomo, jakby tu Prokuratorzy, czy by nie doznali konfuzji. Ale kiedy przy łożu boleści pana mecenasa Giertycha pojawiła się zastępczyni Rzecznika Praw Obywatelskich, to natychmiast odzyskiwał przytomność i nie tylko słyszał, co ona mówi, ale i nawet rozumiał, co ona mówi. Więc widać wyraźnie, proszę Państwa, to jest, stąd dla żuka jest nauka. Muszę tutaj przypomnieć lata 70., kiedy to byliśmy w opozycji demokratycznej. No i w związku z tym <clears throat> Czesław Bielecki pod pseudonimem Maciej Poleski wydał taką broszurę pod tytułem Mały Konspirator, gdzie się znajdowały zalecenia, jak tam się zachowywać w przypadku zatrzymania przez Służbę Bezpieczeństwa i tak dalej, co mówić, czego nie mówić, jak się tam wyłgiwać. No i tutaj chyba by się przydało taki nowy samouczek, taki podręcznik wydać, bo już widzimy na przykładzie pana mecenasa Giertycha, który wytycza nowe szlaki, że najlepiej tracić przytomność, najlepiej zemdleć, jak się pojawił u kogoś ABW, czy CBA, czy CBŚ, to niech mdleje bez wahania i potem się zobaczy. To jest taktyka, ta taktyka może być skuteczna, ale pod jednym warunkiem, ponieważ nie wiadomo, czy prokuratorzy skutecznie przedstawili panu mecenasowi Giertychowi zarzuty, no to on nie został podejrzany, tylko właściwie zatrzymany, a zatrzymanego to trzeba po 48 godzinach wypuścić. To też pan mecenas Giertych po 48 godzinach wyzdrowiał <laughs> natychmiast i wrócił do domu. No jak tam dalej będzie, to jeszcze nie wiemy, chociaż już trochę możemy tutaj przewidzieć, co się stanie, bo jakie zarzuty przedstawiała prokuratura panu mecenasowi Giertychowi. Jeden taki ważny, mianowicie wyprowadzenia 92 milionów złotych ze spółki Polnord, spółka akcyjna. No, to bardzo ciekawa ta spółka, bo muszę znowu się cofnąć trochę w czasie do roku 2013. Takim dominującym udziałowcem tej spółki Polnord był pan Ryszard Krauze, ale od 2013 coś mu tam zaczęły gorzej iść te biznesy. No i porezygnował z funkcji w rozmaitych spółkach, bo w wielu spółkach był Ale zrezygnował, a na miejsce pana Ryszarda Krauze, na miejsce opróżnione przez pana Ryszarda Krauze, wszedł pan Maciej Dukaczewski, syn pana generała Marka Dukaczewskiego, co skłania do podejrzliwców rozmaitych do podejrzeń, że właśnie te spółki są kontrolowane przez wojskowe służby informacyjne. Wojskowych służb informacyjnych, jak wiadomo, już nie ma, podobnie jak izraelskiej broni jądrowej i tak dalej, ale ja powtarzam, że ta oficjalna nieobecność jest właśnie wyższą formą obecności, a te spółki kontrolowane przez wojskowe służby informacyjne zapewniają im komfortowe życie po życiu. No i, a to jeszcze nie koniec, bo proszę Państwa, tutaj podobno pan mecenas Giertych maczał palce przy tym wyprowadzeniu pieniędzy. A jak się to odbyło? Ano tak się to odbyło, że spółka Polnord wykupiła za chyba ponad 70 milionów złotych wierzytelności od spółki Prokom Investment, której pan Ryszard Krauze ma tam dominującą pozycję. I te wierzytelności okazały się bezwartościowe, to znaczy takie śmieciowe pseudoaktywa. Dlaczego spółka Polnord to zrobiła? No, tajemnica to wielka. Prokuratorzy nie puszczają pary z gęby, chociaż prowadzą śledztwo od roku 2017, więc już 3 lata. I podobno zgromadzili aż 100 tomów makulatury. Dlaczego makulatury? Dlatego, że wystąpili o wtrącenie pana Ryszarda Krauzego i tam jeszcze innych osobistości do aresztu wydobywczego. Ale sąd rejonowy w Poznaniu w osobie pani sędzi Renaty Żurowskiej jednym rzutem oka spenetrował prawdę, że <laughs> oskarżenia są w funtach łaków niewarte, że w ogóle żadnego przestępstwa nie było, bo jak wyjaśnił pan Ryszard Krauze, prokuratorom pomyliły się przychody z odchodami. No i w związku z tym takie nieporozumienie okropne. W związku z tym pani sędzia Żurowska nawet chyba nie czytała tych 100 tomów makulatury, tylko jednym rzutem oka od razu się zorientowała, że to wszystko jest jeden wielki szajs. No i nie zgodziła się na aresztowanie pana Ryszarda Krauze. Najwyraźniej prokuratura wsunęła nosa między drzwi, wpakowała nos w nie swoje sprawy. O, tam zapowiada, odgraża się, że będzie się żaliła, ale no to będzie się żaliła do sądów w tym samym Poznaniu, a ja z własnych doświadczeń wiem, że sądy w Poznaniu są najniezawiślejsze w całej Polsce.
<laughs> Proszę Państwa, aż trudno w to uwierzyć, ale nawet są bardziej niezawisłe niż sądy w Gdańsku. No więc tu jak tak, to oczywiście to zażalenie, te mazgajstwa zostaną potraktowane tak, jak na to zasługują. No i proszę Państwa, widzimy, że jednak nie jest tak źle. <clears throat> Światełko w tunelu się pojawiło, sprawiedliwość zwycięża nawet w warunkach pandemii. No i jeszcze jeden taki plus dodatni musimy z tego wyciągnąć, że te oszczerstwa, jakie rzucają na polski wymiar sprawiedliwości, a zwłaszcza na polskie sądy, sądy zagraniczne skorumpowane, to tam ani słowa prawdy nie ma, bo zagraniczne sądy skorumpowane powiadają, że nie mają zaufania do polskiego wymiaru sprawiedliwości i nawet nie przekazują Polsce przestępców złapanych na gorącym. A tu proszę, mamy odpowiedź w postaci, w osobie pani sędzi Renaty Żurowskiej i będziemy tutaj właśnie jej osobą kłuć w chore z nienawiści oczy tych wszystkich skorumpowanych przebierańców z zagranicznych sądów. Proszę Państwa, ale tu człowiek się uczy całe życie, a i tak głupi umiera. Co się okazało? No podejrzewaliśmy tych promotorów epidemii zbrodniczego koronawirusa o różne bezeceństwa i ukryte cele. To wszystko się zgadza, ale dopiero dzisiaj wyszło na jaw, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, przynajmniej w tym zakątku świata, w którym my mieszkamy. Otóż, jak Państwo może wiecie, Unia Europejska podjęła się sfinansowania tutaj walki ze zbrodniczym koronawirusem i w tym celu wypuściła obligacje 10- i 20-letnie. Miała nadzieję, że chociaż 17 miliardów euro zarobi, ale okazało się, że zainteresowanie inwestorów, czyli międzynarodówki lichwiarskiej tymi obligacjami jest tak duże, że Komisja Europejska zebrała oferty na 233 miliardy euro. Proszę Państwa, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że jest to pierwszy od początku świata tak zwany wspólny dług, to znaczy dług zaciągnięty nie przez poszczególne bantustany członkowskie, tylko przez Unię Europejską jako Unię Europejską. No to jest dobra wiadomość oczywiście, ale <laughs> są też plusy ujemne.
Takie między innymi, że te obligacje trzeba będzie kiedyś wykupić, no i w międzyczasie je obsługiwać, to znaczy płacić procenty. Podobno nieduże, no ale to się zobaczy, czy duże, czy nieduże. Krótko mówiąc, widzimy, że lichwiarska międzynarodówka w ten sposób przejmie, że tak powiem, Europę bez wypowiadania jej wojny i będzie miała 500 milionów niewolników. No to jest niedobrze, ale też jest plus dodatni, że ci niewolnicy wcale nie muszą wiedzieć, że są niewolnikami, w czym będą ich utwierdzać ludzie rozumni, bo wreszcie się wyjaśniło, kto jest człowiekiem rozumnym, a kto nie. Otóż w rozmowie pana redaktora Tomasza Lisa z panem redaktorem Wojciechem Mannem, oni tam doszli do zgodnego ustalenia, że ludzie rozumni wstydzą się, że mają obywatelstwo polskie. No to rzeczywiście, jak tak dalej pójdzie, to Polska zasłynie z ludzi rozumnych, nie można będzie splunąć nawet, żeby nie trafić w jakiegoś rozumnego. Muszę powiedzieć, że to nie jest taki precedens, bo ludzie rozumni byli w Polsce nawet podczas okupacji niemieckiej. Wstydzili się nie tylko tego, że mają obywatelstwo polskie, ale nawet, że należą do mniej wartościowego narodu. Nazywano ich pogardliwie Volksdeutschami, ale nic nie zatrzyma nieubłaganego walca postępu, bo ci Folksdojcze po wojnie przeszli do UB. No i jak się okazuje, dochowali się potomstwa. Także myślę, że z braku innych powodów to nasza biedna ojczyzna wkrótce zasłynie w świecie z największej liczby człowieków rozumnych.
Tego naszego długu też się odbyło. Spłacali to również Niemcy. Spłacili to Polacy, przejęli ten dług Amerykanie. I co? Ten traktat nie istnieje. Oni zapominają, należy im to przypomnieć, to pierwsze.
Nie, proszę pana, ale to odpowiem od razu, bo potem zapomnę, o czym pan...
Ale nie zdążę następnego pytania. Zamiast tych strajków, tych protestów polskich, uważam, że należy podjąć taką inicjatywę, jak swego czasu podjął pan Moskal. Zebrał mianowicie 10 milionów podpisów. W tej chwili można tam około 12 milionów, bo 12 milionów Polaków jest. My się możemy do tego dołączyć. Podejrzewam, że 20 milionów w Polsce zdobyć tych podpisów to też by nie było problemu.
I przedstawić to panu Trumpowi. Wybory są tuż, tuż. On z takimi podpisami bardziej się będzie liczył niż z tymi protestami, bo te 12 milionów wyborców to jest dla niego być albo nie być. Ja nie wiem, czy nie zrezygnuje z pomocy Żydom, z tych awantur, z tego wszystkiego, na rzecz właśnie pozyskania olbrzymiej diaspory polskiej.
Wie pan, to może być argument, ale wrócę, jeśli pan pozwoli.
To pierwsza sprawa. To pierwsza sprawa.
Nie, wrócę, jeśli pan pozwoli, do pierwszej kwestii.
I jeszcze dalej.
Naprawdę, potem pan dopowie to, co pan chce. Obawiam się, że się pan myli. Ta umowa z 1960 roku, tak zwana umowa indemnizacyjna między Polską i Stanami Zjednoczonymi, dotyczyła czegoś zupełnie innego. Na podstawie tej umowy za 40 milionów dolarów rząd Stanów Zjednoczonych przyjął na siebie obowiązek wypłacenia odszkodowań za mienie obywateli amerykańskich znacjonalizowane w Polsce. Za mienie obywateli amerykańskich znacjonalizowane w Polsce. A ci Żydzi tam chcą... Może i Żydów, wie pan, nie wiem, ale ci Żydzi, którzy zostali zamordowani w czasie wojny, to nie byli obywatele amerykańscy. To byli obywatele polscy, więc nie, po prostu wie pan, no nie, to są, no.
No to skoro nie, panie redaktorze, to jeszcze jest druga sprawa. Co robimy, co się robi, jeżeli przychodzi do pana jakaś osoba, żąda bezprawnie, bez jakichkolwiek racji prawnych, ani jakichkolwiek innych roszczeń, ma do pana roszczenia i żąda jakichś wypłat, żąda jakichś odszkodowań, czy Bóg wie czego.
No to się policję woła wtedy, tak.
Wołamy policję albo zwracamy się do sądu.
No.
Dlaczego Polska nie pozywa tych, którzy tak ostentacyjnie i ordynarnie, wbrew prawu, żądają odszkodowań, czyli tych organizacji diaspór żydowskich, amerykańskich, nie pozywa ich do sądu, na to sądu.
Do jakiego sądu?
Obojętnie jakiego. Mogą to być sądy nawet w Japonii.
Nie, do...
Nawet w Japonii nie ma takiego kraju na świecie, który by nie był zobligowany prawem rzymskim albo jakimkolwiek innym, który by uznawał roszczenia tak zwane bezspadkowe. Nie ma czegoś takiego na świecie.
No i właśnie dlatego pan Pompeo kazał rządowi przyspieszyć pracę nad kompleksowym ustawodawstwem, które nada pozory legalności tym żądaniom.
W związku z czym, ale to on sobie może życzyć, ale my tego nie zrobimy, a wbrew pozorom natychmiast możemy ich pozwać. I dlaczego tego się nie robi?
Ale gdzie?
Są fundusze narodowe, które się przeznacza na jakieś podróże pana Kusznierewicza.
Ale
Tam jest 200 milionów. Ja podejrzewam, że można by na tym jeszcze zarobić. Panie redaktorze, bo ja nie wierzę, żeby jakikolwiek sąd, przecież są archiwa, są publikacje, nawet żydowskie publikacje, które pokazują, jak to było dokładnie.
niech się pan nie gniewa, ale
W związku z czym my mamy argumentów, są filmy, są w archiwach niemieckich, rosyjskich, polskich.
Proszę pana, wiara w niezawisłe sądy przynosi panu zaszczyt, ale ja tej wiary nie podzielam.
To wszystko,
To po pierwsze, a po drugie, przepraszam, przed jaki sąd mielibyśmy i kogo pozwać?
no mówię, diasporę, tą, która żąda od nas.
Przecież to rząd Amerykański, to nie diaspora, to rząd amerykański tę ustawę.
Nie, najpierw oni wystosowali, wyliczyli tą kwotę.
Proszę pana, to jest nieważne, co oni. To nie Abraham Foxman i Liga Antydefamacyjna uchwaliła tę ustawę, tylko Kongres Stanów Zjednoczonych. I to musielibyśmy pozwać Kongres Stanów Zjednoczonych.
Ustawa została przepchnięta kolanem, nie wiadomo, czy ktoś podpisał, nawet nie ma protokołu.
Proszę pana, no tak i to proszę, dobry pomysł.
Ona być może nielegalna jest w ogóle.
Dobry pomysł. Pojedźmy do Stanów Zjednoczonych i wytłumaczmy to Kongresowi Stanów Zjednoczonych, że wydaje nielegalne ustawy. Powiem, co można było zrobić.
No są kongresmeni, którzy już głośno zaczynają o tym mówić.
Powiem, co można było. Wie pan, bo taki jest pan Jan Zbigniew Hrabia Potocki w Polsce, który tam uważa, że jest prezydentem i tak dalej. No daj Boże każdemu. I on, jak pojawiła się ta sprawa reparacji wojennych od Niemiec, to on wygrał dla Polski ponad 800 miliardów dolarów. Pan wspomniał przed wszystko jedno, którym sądem. On wygrał dla Polski ponad 800 miliardów dolarów przed Europejskim Sądem Arbitrażowym, Sądem Polubownym w Ciechanowie, który został utworzony przez Regionalną Izbę Biznesu w Opinogórze. No to tylko wyegzekwować ten wyrok i już jesteśmy, wie pan, zarobieni.
Sprowadzić do tego, my możemy pozwać przed poważnymi sądami.
Ale kogo?
No mówię, diasporę, tych, którzy...
Nie, proszę pana, jeszcze raz panu mówię, że...
Ale kto żąda? No to komu mamy spłacać?
Ja jeszcze raz panu mówię, Izrael żąda, diaspora żąda, ale to...
No właśnie.
A Stany Zjednoczone, Kongres Stanów Zjednoczonych wydał ustawę, która wywoła te skutki prawne w Polsce, już było. Przepraszam bardzo, jeśli panowie pozwolą, to dokończę. I tymczasem nie można pozwać Stanów Zjednoczonych, tak samo jak Stany Zjednoczone nie mogą pozwać Polski, dlatego że przed niezawisłymi sądami każde państwo korzysta z immunitetu państwa suwerennego. I nie można państwa pozwać przed sąd, nawet najbardziej niezawisły. Co można było zrobić jeszcze rok temu? Rok temu. Zakładam, że nasz wywiad jest tam coś wart.
I zakładam uprzejmie, że przekazał rządowi informację, że w Stanach Zjednoczonych kongresmeni przygotowują taką ustawę. Tak. I jeżeli tak, to wtedy to już by był rzut na taśmę, bardzo ryzykowny. Ale to jeszcze można było spróbować. Pojechać do Departamentu Stanu powinien jakiś człowiek z Polski, z Warszawy tutaj, z odpowiednimi pełnomocnictwami i powiedzieć tam tak: słuchajcie, wiemy, że tu zamierzacie coś takiego zrobić i jeżeli nie zdejmiecie tego z agendy, to Polska rozważy wystąpienie z NATO. To Polska rozważy wystąpienie z NATO. Nie wiem, czy twardo, wie pan, to byłoby bardzo ryzykowne z dwóch powodów. Po pierwsze, taki wysłannik mógłby już stamtąd nie wrócić, ale to najmniejsza szkoda. Najgorsze było to, że moglibyśmy usłyszeć od Amerykanów, no to występujcie. No to występujcie. Już wtedy nie mielibyśmy żadnego argumentu. Ja zakładam, że można było tego argumentu użyć z dwóch powodów. Po pierwsze, Polska wnosi do NATO bardzo ważny aport w postaci terytorium swojego, które udostępnia Amerykanom dla potrzeb rozgrywki z Rosją. I to Amerykanie będą decydować, jak nasze terytorium i do czego wykorzystają. Nie my. Więc jeżeli zakładam, że im zależy na tym, żeby tutaj to mieli. I zależy im też na tym, żeby rosyjska broń nie przesunęła się 1000 kilometrów na zachód, bo jak Polska by wystąpiła z NATO, to właśnie tak by się stało. Więc zakładam, że im na tym zależy, ale może się mylę. Może się mylę. Mówię, dlatego wcześniej trzeba było to robić, a no to jest takie, że to się Francuzi to nazywają l'esprit d'escalier. Jak ktoś już schodzi tam po schodach po rozmowie i dopiero mu przychodzi do głowy argument decydujący, ale już rozmowa się skończyła. To trochę jesteśmy w takiej sytuacji. L'esprit d'escalier. Proszę bardzo, pan, potem pan.
Ja chciałbym spytać, czy pan uważa, że w tym naszym rządzie to są jeszcze jacyś Polacy, czy tylko sami Żydzi i agenci?
Proszę pana, nie, nie, dlaczego? Jacy tam Żydzi? No, nawet nie pamiętam, kto tam jest w tym rządzie. Nie, tam Żyda to chyba nie ma ani jednego. Wie pan, różnie tam mówią.
Jak jeszcze żył pan Lech Kaczyński, to takie krążyły po mieście opowieści, że jeden z braci Kaczyńskich jest Żydem, ale nie wiadomo który. Tak. Więc ja myślę, że to może mieć znaczenie. W sytuacji konfliktu interesów może to mieć znaczenie, kto tam jest, kto czym dyszy, jak to mówią Rosjanie. To może mieć znaczenie, ale wydaje mi się, że nie to przesądza o braku sprzeciwu rządu polskiego wobec tej ustawy, bo to nie ludzie tam, Polonia nie powinna tam, tylko rząd polski powinien powiedzieć oficjalną notę do rządu amerykańskiego: Polska nie toleruje takich kroków, bo takie kroki to można robić wobec państwa wrogiego, ale nie państwa sojuszniczego. I dlatego mówiłem o tym, że Polska może rozważyć wystąpienie z NATO. To już mówię, desperacki ruch był, ale bo jedyny taki, który jest.
To jest zwykłe wymuszenie rozbójnicze.
Proszę pana, no i co z tego, że nie, to jest niezwykłe wymuszenie rozbójnicze, bo zwykłe to wie pan, tam w ciemnej ulicy się hop, stop i tego, a to jest niezwykłe.
To jest
Ale co z tego? Szwajcaria, która jest państwem trochę bardziej odpornym od Polski, jest podobne, dlatego że jak środowiska żydowskie, te organizacje żydowskie przemysłu Holokaustu wystąpiły do banków szwajcarskich o ujawnienie martwych kont, to banki szwajcarskie powołały komisję, która sprawdziła te martwe konta i oszacowała.
Ale to nie jest podobne.
Tam było około 1,5 miliona dolarów. A miliona. A Szwajcaria wypłaciła ponad 1,5 miliarda dolarów. A dlaczego? A dlatego, że organizacje przemysłu Holokaustu tak chciały, a rząd amerykański powiedział, że jak się Szwajcaria nie zgodzi, to zamrozi wszystkie szwajcarskie aktywa nie tylko na terenie Stanów Zjednoczonych, ale niektórych państw sojuszniczych. I rząd szwajcarski to uznał, że to nie ma co tu się spierać, trzeba zapłacić i niech tam się udławią. Ale a Polska? A Polska?
No to panie redaktorze, najpierw chcieli 60 miliardów, tak? Teraz chcą 300. Za chwilę mogą chcieć 500 albo...
No mogą chcieć. I co im pan zrobi? No więc, no, wie pan, jak już dostaną te 300, to się tak tu usadowią, że resztę z nas wyciągną.
No nie będzie końca tego.
I to jeszcze za naszą aprobatą, bo będą nam pożyczać pieniądze na procent.